Czego nie znosi zodiakalny baran? Baran nie ma problemów z emocjami. On ma problem z ludźmi, którzy go spowalniają. Na pierwszy ogień idzie jedno. Czekanie. Jeśli mówisz baranowi zaraz, tam za chwilę, no pomyślę, on już w głowie zdążył się wkurzyć, obrazić i pójść dalej bez ciebie. Nienawidzi niezdecydowania. Nie wiem, może, zobaczymy. Dla barana to język obcy. Albo robimy, albo nie. Analiza? Dla słabych. Nie znosi, gdy ktoś go kontroluje. Rozkazy, zakazy, instrukcje obsługi życia. Baran zrobi dokładnie odwrotnie. Niezłośliwie, instynktownie. Nie cierpi, gdy ktoś owija w bawełnę. Chcesz coś powiedzieć? Powiedz. Nie? To baran i tak dopowie sobie resztę, zwykle gorszą. Nie znosi krytyki w złym momencie. Krytyka po fakcie, okej. Krytyka w trakcie działania? Gratulacje, właśnie wywołałeś emocjonalny pożar. Nie toleruje stagnacji. Nuda, rutyna, stanie w miejscu. Baran wtedy więdnie. Albo zaczyna prowokować. Dla rozrywki. Bo baran to znak, który działa, zanim pomyśli. Wkurza się szybko. Ale jeszcze szybciej przechodzi dalej. Co najbardziej wkurza barana, twoim zdaniem? A jeśli jesteś baranem, przyznaj się.